Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będą tabletki do zmywarki do mycia naczyń Somat. Jak sami widzicie, mamy tutaj gigapakę siedemdziesiąt dwie tabletki Somat Gold. Ja osobiście wykorzystałem już większość, jak nie praktycznie prawie wszystkie tabletki Somat Gold. Zostało mi tak naprawdę tylko kilka, dlatego myślę, że mogę wypowiedzieć się nieco więcej na temat tego produktu. Jeżeli chodzi o takie ciekawostki, no to tutaj generalnie cena takiego opakowania siedemdziesięciu dwóch tabletek w sklepach online to około czterdzieści pięć pięćdziesiąt złotych, mniej więcej w tych okolicach powinniście znaleźć właśnie te tabletki. Jeżeli chodzi o, o to, jak to wygląda w środku, no to tutaj może zademonstruję, tak mniej więcej to wygląda w środku. Tak jak mówiłem, mi zostały tutaj chyba trzy tabletki do zmywarki do mycia naczyń, a zatem reszta została wykorzystana. Pamiętajcie, że jeżeli wyciągacie sobie takie tabletki, no to żeby po prostu zamykać opakowanie tutaj od góry dość szczelnie, żeby po prostu nie dostała się tutaj woda do środka, no i żeby po prostu te tabletki mogły dłużej zachować właśnie swoją jakość, tak. Jeżeli chodzi o takie pojedyncze tabletki, no to myślę, że tutaj nie różnią się one jakoś znacząco od normalnych tabletek, natomiast generalnie wyglądają w taki sposób. Tutaj taka, można powiedzieć, jakaś tam folia czy coś foliopodobnego. No i tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o sam wygląd tego produktu. Jeżeli chodzi o wykorzystanie, no to ja, ja osobiście korzystam z tych tabletek dłuższy czas. To nie jest pierwsze opakowanie Somat Gold, Somat Gold, z którego ja korzystam. Już wcześniej korzystałem i przyznam szczerze, że jestem zadowolony z efektów, a to z tego względu, że naprawdę dobrze pomagają domywać naczynia, dobrze właśnie te naczynia czyszczą. Oczywiście wiele też zależy od konkretnego modelu zmywarki, z którego wykorzystacie. Natomiast w moim przypadku ta zmywarka nie jest może jakoś super dobra, natomiast właśnie w połączeniu z tymi tabletkami do, do zmywarki, do mycia naczyń naprawdę działa to dość dobrze, dlatego jak najbardziej polecam Wam tabletki Somat. Jeżeli chodzi o właśnie takie zastosowanie, o, o takie, że tak powiem, zalety tego produktu, tutaj macie wypunktowane różne aspekty. Ja osobiście powiem szczerze, że czasami miałem problem z doborem tabletek do mycia naczyń, z tego względu, że zostawiały one jakieś tam smugi, zostawiały jakieś tam niedomycia, czy po prostu jakieś plamy na naczyniach, na talerzach. No i z tego względu właśnie zdecydowałem się wypróbować różne tabletki do mycia naczyń. No i tutaj właśnie padł wybór na tabletki Somat. No i powiem szczerze, że jestem zadowolony, tutaj tych takich smug jakoś specjalnie nie widać, plam również nie za bardzo, nie za bardzo dużo widać, a zatem fajnie wszystko jest czyszczone. Myślę, że te naczynia dość tak właśnie fajnie, fajnie połyskują, dlatego myślę, że z czystym sumieniem mogę polecić Wam ten produkt. Natomiast jestem też ciekaw, co Wy sądzicie na temat tego produktu. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, jakie jest Wasze zdanie na temat tabletek do mycia naczyń Somat. Możecie też napisać, z jakich tabletek Wy korzystacie, no i czy są równie dobrze właśnie skuteczne, jeżeli chodzi właśnie o mycie naczyń, mycie, mycie talerzy, mycie jakichś tam sztućców, tak, czy, czy sprawdzają się one dość dobrze w Waszej zmywarce. Natomiast, no tak jak, tak jak mówię, ja jestem mega zadowolony, tutaj daję notę dziesięć na dziesięć, ponieważ po prostu myślę, że spełniają one funkcje, spełniają one swoją funkcję rzeczywiście bardzo dobrze. To, co jeszcze powiem na temat opakowania, tutaj macie podaną oczywiście gramaturę, jak to wszystko mniej więcej wygląda. Macie tutaj też opis tego produktu, zastosowanie, jak z niego korzystać, dlatego jeżeli poszukujecie jakichś tam instrukcji, no to tutaj oczywiście wszystko macie odpowiednio napisane. No i tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o gigapakę Somat. Jeszcze tylko zaznaczę, że generalnie takie tabletki Somat w sklepach znajdziecie też w większych opakowaniach. Tam, jak dobrze pamiętam, dostępne są też chyba opakowania, gdzie jest aż sto tabletek do mycia naczyń, a zatem tak to mniej więcej wygląda. Natomiast ja na początek zawsze polecam wziąć tą mniejszą, żeby po prostu sprawdzić, czy u Was również taka tabletka znajdzie swoje zastosowanie, czy rzeczywiście się u Was również sprawdzi. No i oczywiście zawsze można takie tabletki sobie gdzieś tam dokupić, kolejne opakowanie po prostu kupić, jeżeli oczywiście i u Was się sprawdzą. A tymczasem to by było wszystko. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem, jeżeli ten film okazał się dla Ciebie przydatny. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.